Witamy Państwa bardzo serdecznie w drugiej edycji magazynu Smacznie i Zdrowo. Mamy informację od naszych telewidzów, że poprzedni magazyn cieszył się, Panie Jacku, ogromną popularnością. Witamy serdecznie kucharza naczelnego powiatu wolsztyńskiego. Panie Jacku, rybka bardzo smakowała, a dzisiaj co będzie nowego w gar kuchni?
Dzisiaj spróbujemy zrobić pierogi ruskie.
Czy to jest też Pana ulubiona potrawa?
No, jest to od dzieciństwa moja ulubiona potrawa. Moja mama robi najlepsze. Ja mogę się tylko być taki przy, przy tym, co ona robi. Ale spróbuję, może wyjdą takie jak mojej mamy.
Dzisiaj, drodzy Państwo, zaprosiliśmy specjalnego degustatora, o czym powiemy Państwu później. Od czego zaczniemy?
No, zaczniemy od tego, co nam jest potrzebne do przygotowania ruskich pierogów. Potrzebne nam są ziemniaki. W zależności od tego, ile chcemy zrobić. My zrobimy dzisiaj z pół kilograma ziemniaków. Potrzebne są nam dwie średniej wielkości cebule. Potrzebny jest nam twaróg. Ja zawsze robię z twarogu półtłustego. Mąka, masło, no i oczywiście przyprawy. To będzie, yy, zaczniemy dzisiaj od zrobienia nadzienia, później przygotujemy ciasto, a następnie będziemy gotować, a na końcu spróbujemy, czy wyszły dobre. Szanowni Państwo, zaczynamy od przygotowania farszu do naszych pierogów. Musimy obrać, tak jak mówiłem, w naszym przypadku dzisiaj weźmiemy pół kilograma ziemniaków, które obierzemy.
Pół kilograma to starczy na ile osób?
E, To zależy, jaki kto ma apetyt.
Jaka to jest porcja?
Jak byłem młodszy, to dla mnie samego by wystarczyło. Teraz trochę zjadam ich mniej. Mamy obrane już nasze ziemniaki, wstawiamy je. Przygotowujemy tak jak na obiad, czyli solimy do smaku i włączamy gaz. Już za chwilkę zaczną się gotować. A my w tej chwili zaczniemy kolejną rzecz, którą mamy zrobić, a mianowicie obierzemy sobie cebulę.
Jakiś taki sposób na obieranie cebuli, bo wiem, że przy cebuli wszyscy płaczą.
Ja nie płaczę. Są różne sposoby, jakieś zapałki w zęby. Niektórzy w maskach przeciwgazowych obierają, a ja po prostu obieram tak i yy, nie wiem, nie płaczę przy obieraniu cebuli. Może dlatego, że nie jest to jakaś wielka ilość tej cebuli, bo mamy tylko dwie cebule, które szybko obierzemy. Mamy drugą cebulkę obraną. A teraz pokroimy tą cebulkę w kosteczkę. Powinna to być dosyć drobna kosteczka.
W międzyczasie nastawimy sobie patelnię, rozgrzejemy tłuszcz. Ja używam do podsmażania masła, bo masło bardzo lubię. Powinno być klarowane, wtedy się nie przypala, ale u nas się nie zdąży. Wkładam około jednej trzeciej kostki masła. Masło mamy już roztopione, czyli pierwszą partię naszej pokrojonej drobno w kostkę cebulki wrzucamy na roztopione masło. Mamy już cebulkę całą pokrojoną na patelni. Są różne szkoły. Ja każdą rzecz przyprawiam, jak robię. Czyli jak ziemniaki gotujemy, to też przy, przyprawiałem przed, doprawiam ją cebulą, tym, solą i doprawiam pieprzem.
Jak długo taka cebula powinna się tam smażyć? Czy ona musi być przyrumieniona?
To znaczy ona powinna być lekko przyrumieniona, bo wtedy oddaje taki prawdziwy smak cebuli. No i smażymy, aż zrobi się złota cebulka. Cebulkę mamy już zrumienioną, proszę, jest zrumieniona na złoty kolor, tak nam wystarczy. W międzyczasie ugotowały nam się już ziemniaki. Teraz ciepłe je podusimy. Do tak poduszonych ziemniaków dodamy połowę tej cebuli, którą usmażyliśmy. Drugą połowę zostawimy do polania już gotowych pierogów. Ziemniaki mamy poduszone. Teraz musimy je odstawić, żeby trochę nam przestygły. Zanim nam ostygną ziemniaki, wstawiłem wodę do zagotowania. Bierzemy pół kilograma mąki, tak jak mówiłem. Wysypujemy. Można na stolnicę. Ja mam taki blat, który używam jako stolnicy. Poczekamy teraz chwilę, żeby to zrobimy sobie taki mały dołek, w który wlejemy wodę. Niektórzy do ciasta dodają jajka. Ja nie dodaję jajka, bo, bo moja mama nie dodawała nigdy jajka do ciasta na pierogi. Tak, w międzyczasie nam się woda zagotowała i zalewamy tu w ten dołeczek trochę wody. Nie za dużo.
Mieszamy. Jak zalewa się gorącą wodą, to ciasto jest bardziej delikatne. Mamy już częściowo zalane gorącą wodą. Teraz dodajemy zimnej wody.
No dlaczego akurat gorąca, zmieszana z zimną?
Dlatego, że gluten, który jest w mące, robi się taki, nie wiem jak to powiedzieć, miękki. I on będzie powodował to, że nasze ciasto będzie miękkie. A po drugie, jakby była sama gorąca woda, to nie szłoby tego rękoma ciasta ugniatać. Teraz resztę już musimy robić rękoma. Trzeba po-, powoli ciasto wyrabiać, aż się zobaczy, ile tej mąki się uda nam wgnieść w to ciasto. Ciasto nie może być twarde, takie jak na makaron, musi być miękkie.
Skoro wspominał Pan, że właśnie Pana mama robiła pierogi w ten sposób, czyli rozumiem, to jest jakaś starsza receptura, tak?
No myślę, że tak. Znaczy jest ta receptura na, na ruskie pierogi, myślę, że większość ludzi właśnie taką stosuje. Stara, sprawdzona. Nie dodaje żadnych innych przypraw do, do ciasta, tylko sól, pieprz i cebulę. Chociaż niektórzy próbują dodawać. Wiem, że dodają na przykład do farszu pieprz ziołowy. To też ma swój charakterystyczny smak, taki pieróg, ale ja używam tylko i wyłącznie soli i pieprzu zwykłego. Ciasto jest prawie gotowe, tak?
No właśnie.
Już jest gładkie.
Tajemnicą każdego ciasta jest mąka, której konkretnie mąki Pan używa.
Ja używam mąki tortowej, pszennej. Zwykłej. Także w tej chwili widzimy, ciasto już jest gładkie. Możemy przystąpić do robienia dalszej części pierogów. Dzielimy sobie to ciasto na pół, bo nie jesteśmy w stanie z jednego kawałka od razu rozwałkować. Drugą część przykrywamy sobie miseczką, żeby nie wysychało. Nóż możemy odstawić. Podsypujemy mąką i przystępujemy do rozwałkowywania ciasta. Wałek dobrze też jest mąką troszeczkę posypać, żeby się ciasto nie kleiło do wałka, ale nie za dużo, bo ta część u góry musi być klejąca, żebyśmy mogli skleić nasze pierogi.
Jakiej grubości musi być ciasto na pierogi?
Ja myślę około dwóch trzech milimetrów. Aha, w międzyczasie nastawiamy już wodę do gotowania, żeby jak zrobimy nasze pierogi, żebyśmy mogli je już wrzucać.
I rozwałkowujemy tylko z jednej strony. Ciasto do makaronu się wałkuje raz z jednej, raz z drugiej, a tu wałkujemy tylko z jednej strony. Tak jak mówiłem, żeby ta jedna część była nie omączona, żebyśmy mogli skleić nasze pierogi. Są dwie metody. Albo rozwałkujemy cienko ciasto i wtedy do wykrawania użyjemy mniejszej szklaneczki, grubsze ciasto i mniejsze szklaneczki, albo cieńsze ciasto i wtedy mniejszą szklaneczkę. Ciasto im cieńsze, tym delikatniejsze później. Nie można też za... rozwałkować za mocno, ponieważ będą nam się pierogi będą pękały. Jest około dwóch milimetrów. Teraz przystępujemy do wykrawania naszych pierogów. Robimy sobie to tak w koło. Już nasze ciasto mamy powykrawane. Te elementy, które zostały, zabieramy. To nam się przyda do pozostałych pierogów, które będziemy za chwilę lepić. Wkładamy to ciasto pod naszą miseczkę, żeby nie wysychało, i zabieramy się do lepienia naszych pierogów. Robię to w ten sposób, troszeczkę jeszcze rozciągam. Aha, przepraszam, przecież nie dodaliśmy sera.
Widzę, że pierogi ruskie mają to do siebie, że nawet jeżeli się zapomni o jakimś składniku, to w każdej chwili go można dodać.
<laughs> Dopóki się nie skleiło tych pierogów. Doprawiamy pieprzem, solą, do smaku. Jak kto lubi, do jakiej ilości dodawać. Po prostu jeśli ktoś lubi bardziej słone, to więcej soli, jeśli nie, to mniej. Mamy już nasz farsz gotowy, przyprawiony. Rozciągamy sobie taki placuszek i nakładamy do środka nasz farsz. I zaciskamy boki. Mam tu przygotowaną tackę. Na tackę też odrobinę mąki, żeby się nie przyklejały nasze pierogi. I tak będziemy po kolei nasze pierożki lepić.
Pamiętamy, żeby kłaść do środka tą stroną, która nie jest omączona. Ponieważ gdybyśmy zrobili drugą stroną, to nasze pierogi by się nie skleiły. Nasze pierogi mamy już zlepione. Proszę spojrzeć. W międzyczasie nastawiliśmy wodę. Wodę należy osolić i wrzucamy nasze pierogi. Pamiętając o tym, żeby pomieszać, jak wrzucamy, bo mogą nam się przykleić do...
Czy jest jakaś recepta na to, żeby się pierogi nie rozklejały?
Dobrze skleić. Niektórzy dodają oliwę, niektórzy mąkę ziemniaczaną, a ja po prostu przykładam się do tego, żeby dobrze skleić pierogi i wtedy jest też gwarancja, że nie powinny się... Jak ciasto jest dobrze zrobione, to pierogi się nie rozklejają. Jak ciasto się klei,
Jak długo takie pierogi powinny przebywać w tej wodzie?
aż wypłyną na wierzch. Trzeba je od czasu do czasu przemieszać. Najlepiej do tego używać drewnianej łyżki, bo wtedy nie uszkadzamy pierogów, które są w środku. I gotujemy je do momentu, aż wypłyną. Już nasze pierogi, proszę, są na wierzchu, czyli wypłynęły. Proszę zobaczyć, żaden z nich nie rozwalił się. Panie redaktorze, czy myślę, że, że ciasto było dobrze zrobione.
Czyli ciasto zostało dobrze zrobione.
Teraz bierzemy nasze pierogi i przekładamy je na sitko, żeby odcedzić resztę wody. Jak już mamy nasze pierogi, to co mówiłem, tą resztą cebulki możemy je, jak to mówi się, okrasić. Jednocześnie zapobiegniemy temu, bo tu jest, pamiętamy, masło, które nie pozwoli temu, żeby się nasze pierogi skleiły. I tak mamy na talerzykach przygotowane pierogi ruskie.
Drodzy Państwo, a teraz mała niespodzianka, żeby nikt nie zarzucił mnie, że jestem stronniczy. Zaprosiłem dzisiaj do degustacji specjalnego amatora ruskich pierogów, pana Wiesława Janowicza. Także bardzo proszę, niech panowie przystąpią.
Witam serdecznie telewizów, witam pana starostę, pana redaktora.
Więc bardzo proszę, przystąpcie do, do degustacji, a pana Wiesława będę prosił o opisywanie na gorąco swoich emocji związanych z degustacją tychże pysznych pierogów.
Ja może jeszcze dodam, że ja najlepiej lubię jeść pierogi z kwaśną śmietaną.
O, również. Dziękuję bardzo za dodanie głosu. Ja nie będę ukrywał, że jestem koneserem pierogów ruskich. Szczególnie przypadam za tymi przyrządzanymi przez moją mamę. Ale patrząc na to, jak ślinka cieknie naszemu operatorowi kamery Mariuszowi, wiem, że te też będą wyśmienite. Przystąpmy do konsumpcji.
Zapraszam.
Smacznego!
Smacznego.
Zobaczymy na razie bez śmietanki. Kwintesencja smaku. Przede wszystkim nie są pierogi rozgotowane i poza tym farsz również ma swój odpowiedni po- pozytywny smak. Czasami będąc w niektórych restauracjach smak pierogów jest taki jałowy. Tutaj jest wyczuwalna taka odpowiednia nuta smaku. Majstersztyk.
Dziękuję bardzo za uznanie.
Teraz również panów zaprosimy do konsumpcji, bo żebyście nie wiedzieli, co tracicie.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Przypomnę, że był to magazyn Smacznie i Zdrowo. Dzisiaj pan Jacek pokazywał nam, jak należy porządnie i smacznie przyrządzić, sądząc po tym, co powiedział pan Wiesiu, ruskie pierogi. Zapraszamy Państwa na następny magazyn Smacznie i Zdrowo.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.